Jesteśmy tuż przed szesnastym Europejskim Kongresem Gospodarczym, w czasie którego rozmawiać będziemy między innymi o nieruchomościach, również o nieruchomościach komercyjnych, a w tym nie da się poruszać bez rozmów o galeriach, parkach i centrach handlowych. No i mamy szczęście, bo dzisiaj naszą ekspertką jest Anna Wysocka z Nhood. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jeszcze kilka, może kilkanaście lat temu, kiedy człowiek przechadzał się po mieście i widział kolejne budowy, również renowacja na przykład dworców kolejowych, to mógł być prawie pewien, że powstanie w mieście kolejna galeria. Galerie były bardzo popularne, wszyscy w nie chcieli inwestować, a od pewnego czasu są głosy, że może ten format przestał być topowy. Jak tak naprawdę wygląda kondycja galerii handlowych dzisiaj?
Myślę, że galerie handlowe mają się bardzo dobrze. Świadczą o tym parametry zarówno odwiedzalności, które sięgnęły współczynniku sprzed pandemii, jak również obroty, które są realizowane przez najemców w centrach handlowych. Widać, że jest to format nadal bardzo popularny zarówno wśród klientów, jak również wśród najemców.
Tutaj mamy poza kwestiami, nie wiem, finansowymi i, i samych wyników, które sobie tak płyną, raz są lepsze, raz są gorsze, ale jak ktoś ostatnio napisał, mimo tych zniżek nawet galeriom raczej szybka starość nie grozi. Zmiany dotyczą również formatów, które wykorzystują galerie. Kiedyś to były po prostu butiki i dużo formatowe sklepy. Dzisiaj mamy wyspy, mamy kolejne formaty. Czy czeka nas teraz jakiś czas, nie wiem, kilka lat powstawania takich nowych formatów i czy Polska wymyśla, czy polscy handlowcy wymyślają te formaty, czy raczej korzystamy z tego, co dzieje się gdzie indziej?
Faktem jest, że jakby kształt wewnątrz galerii handlowych, dystrybucja wielkości lokali w czasie się zmieniają. Kiedyś, tak jak pan wspomniał, bardzo popularne były małe butiki, których było bardzo dużo w galeriach. Były one przetykane lokalami średniej wielkości, dużymi lokalami kotwic, kotwic tak zwanych ankorów. Natomiast w, ewolucja rynku globalnie, to nie dotyczy tylko i wyłącznie rynku polskiego, poszła w tę stronę, że w, najemcy się konsolidują, w tych mniejszych najemców butikowych zarówno w Polsce, jak i w Europie Zachodniej w, i na innych rynkach jest coraz mniej.
Mhm.
Idzie to w stronę konsolidowania, konsolidowania lokali handlowych w, w lokale średniej wielkości i lokale właśnie kotwiczne.
Mhm.
E, oczywiście to, co pan wspomniał, pojawiają się wyspy, e, natomiast wyspy były zawsze i były one takim sposobem na generowanie dodatkowego, dodatkowego przychodu, który no, szczególnie teraz jest, jest, jest bardzo w, pod bardzo dużą uwagą wszystkich właścicieli i zarządców centrów handlowych.
Mhm. No i zdaje się, zmienia się także oferta Taka poza czysto handlowa w galeriach, parkach, centrach handlowych. Chodzi o, nie wiem, animatorów, którzy się pojawiają i pomagają trochę rodzicom w czasie zakupów. Pojawiają się różne atrakcje, galerie w galeriach. To jest taki stały trend, czy to jest raczej coś, co ma na chwilkę chwycić, a potem wracamy do normy?
Faktem jest, że ta oferta w centrach handlowych się dywersyfikuje coraz bardziej. Dawniej w centrach handlowe stały przede wszystkim na modzie. To był taki główny, poza komponentem spożywczym, czyli hipermarketem bądź supermarketem, ta oferta modowa była takim, takim kluczem do, do sukcesu obiektu.
Mhm.
W związku z tym, że troszkę nam się zmienia sposób życia, spędzamy dużo czasu w, inaczej niż na zakupach. Mamy też alternatywnie miejsca wygenerowane, wykreowane w typu właśnie czy food halle, czy w różnego rodzaju parki rozrywki. Ważne jest dla galerii, żeby zaoferowały klientowi właśnie nie tylko i wyłącznie ten element handlowy, ale również inne możliwości spędzania czasu, żeby klient, który idzie do galerii handlowej, miał pełne, pełny, pełen przegląd możliwości spełnienia tak zwanych swoich misji. I to powoduje, że klienci chętnie wracają do obiektów, ich czas spędzany również w galeriach jest coraz dłuższy, co wpływa pozytywnie na, na obroty najemców.
Mhm. To rozszerzanie oferty e, okazuje się być nie tylko czymś obe-, obecne w samych galeriach handlowych, tylko myślenie w ogóle o umiejs-, umiejscowieniu em, i przeznaczeniu tych galerii zdaje się zaczyna się zmieniać. W ostatnich raportach widać jasno, że również ze względu na zmiany na rynku biurowym e, małe galerie handlowe zaczynają powstawać w biurowcach. Ta przestrzeń jest po prostu inaczej wykorzystywana. Czy to jest taki trend, który może się sprawdzić? Tak jak pani powiedziała, inny sposób życia, innych przyzwyczajeń nabieramy. E, czy taka dywersyfikacja troszkę poza jedną bryłą, czy możemy mieć też galerię w, w innych miejscach, na przykład w biurowcach?
Mhm. To, o czym mówiłam na początku, czyli to, że rynek jest dosyć dojrzały, spowodowało też mniejszą dostępność prostych gruntów do generowania przestrzeni pod, pod chociażby centra handlowe. Stąd też nie buduje nam się tak dużo centrów handlowych. Parki handlowe to jest ten format, który dominuje ostatnio. I faktycznie w, część deweloperów patrzy na możliwości generowania przestrzeni handlowej w innych w miejscach, tak jak pan wspomniał, w budynkach biurowych czy w inwestycjach mieszkaniowych. Natomiast w, nie jest to spowodowane tylko i wyłącznie chęcią stworzenia nowego miejsca, tak po prostu, żeby był handel w nowym miejscu.
Mhm.
Zmieniają się przede wszystkim oczekiwania zarówno pracowników biurowych, jak i mieszkańców osiedli. W trend piętnastominutowego miasta, dostępności wszelkiego rodzaju usług oraz oferty handlowej w jak najbliżej w domu powoduje, że poszukiwane są przestrzenie, które w, w jakiś sposób będą spełniały oczekiwania właśnie klientów, przyniosą bliżej właśnie miejsca pracy, miejsca zamieszkania, dodatkowe, dodatkowe elementy, w tym także, w tym także handlowe. I to się wiąże również chociażby z popularnością w, w ostatnich latach formatu mixed use, tak. który w, nie dość, że powoduje czy oferuje klientom różnego rodzaju aktywności, formy spędzania czy czasu, ale przede wszystkim w przestrzenie, w których mogą pracować, uczyć się, mieszkać, wypoczywać czy, czy, czy kupować. Również dodatkowo jest formą dywersyfikacji ryzyka, możliwością dotarcia naturalnie do różnego rodzaju klienta w jak najkrótszym czasie, bo mamy go po prostu na miejscu w naszym, w naszym projekcie.
Mhm. No i swoją drogą powstają miejsca, przy oka-, takie miejsca przy okazji rewitalizacji, one również architektonicznie stają się coraz ciekawsze i ta symbioza, kto wie, być może dobrze będzie rzeczywiście wpływała na, i na biura, i przestrzeń biurowe i handlowe.
Tak.
No i może to być na pewno ciekawy kawałek rzeczywistości dla tych, którzy tymi miejscami, przestrzeniami zarządzają. Wspomniała Pani o parkach handlowych. No i to jest rzeczywiście temat, który jest nie do ominięcia, to mało powiedziane. Nie chcę powiedzieć, że codziennie, ale na pewno w ciągu tygodnia mamy kilka publikacji o tym, że jakiś park albo zostaje zapowiedziany, albo że właśnie został oddany do użytku. Kiedyś galerie kojarzyły się raczej z dużymi miastami. Dzisiaj mamy parki handlowe, które wchodzą do Olsztyna, do Zielonej Góry, do Gorzowa ostatnio, Łęczyca, zapowiedziany nowy park. Czym ten format wygrywa? Znany w Stanach dobrze, w części Europy, w Polsce jakby dostał żaglu wiatr, wiatru w żagle.
Mhm. Faktycznie format parków handlowych jest takim gorącym tematem od kilku lat i ta aktywność deweloperów jest no, największa właśnie w segmencie, w segmencie parków handlowych. Pomimo tego, że w, z całkowitej podaży jak na tę chwilę tylko szesnaście procent to są parki handlowe, to i tak ten skok, ten skok jest gigantyczny. Rok do roku ta podaż parków handlowych jest niemalże porównywalna do w, w latach ubiegłych podaży w centrach handlowych nowej powierzchni. Więc no, to jest imponująca aktywność deweloperów. Ja myślę, że tutaj mamy kilka czynników, które um, pchają zarówno deweloperów, ale w ogóle cały rynek właśnie w stronę, w stronę parków handlowych. Po pierwsze, wspomniane przeze mnie w, dojrzałość i dostępność gruntów pod galerie handlowe w, no już nie jest taka jak dawno temu. Też musimy pamiętać o tym, że jednak galeria handlowa, żeby miała sukces lokalizacyjnie, musi zabezpieczyć dla swoich najemców odpowiednią ilość klientów, zasobność portfela tych klientów, być w miejscu, gdzie ta konkurencyjność jest trochę mniejsza, więc tutaj mamy ograniczone w pewien sposób pole działania. Parki handlowe po drugie są znacząco prostszymi obiektami, zarówno jeżeli chodzi o kwestię budowy, Kwestie w, komercjalizacji, ponieważ są to obiekty, gdzie tych najemców z reguły jest po prostu mniej niż w centrach handlowych.
Mhm.
Jest, są to obiekty zresztą mniejsze niż w, co do zasady niż w centrach handlowe. Łatwiej jest również nimi zarządzać niż dużymi, skomplikowanymi galeriami, tym bardziej takimi, które na przykład są wielopoziomowe bądź są na wspomnianych hubach komunikacyjnych. Dodatkowo jeszcze to, co jest dosyć istotne, to jest, ta, to jest popyt ze strony najemców na format parków handlowych. To jest też element, który bardzo mocno napędza w rynek. Dla najemców obecność w parkach handlowych jest możliwością zaistnienia w mniejszych ośrodkach, w miejskich, w bezpieczniejszym niż w większej galerii handlowej otoczeniu. Bo tak jak powiedziałam, przy mniejszym parku handlowym, mniejszej ilości najemców, w, ta oferta jest bardziej celowana do potrzeb, do potrzeb lokalnego, lokalnego klienta.
Jest możliwe, że to przynajmniej trochę będzie pozytywnie wpływało na rynek lokalny, bo oczywiście sieci, które będą wchodziły do parków handlowych, no to są sieci, ale z częścią deweloperów, którzy te parki próbują budować, no oni mówią, ok, chcemy również pozytywnie wpłynąć na rynek lokalny. W jaki sposób parki mogą tak realnie rozruszać troszkę ten, ten kawałek segmentu?
Mhm. Na pewno parki jako element w możliwości spełnienia właśnie tej misji zakupowej dla klienta są, są, część, są czymś, co zatrzyma klienta w mieście. Czyli w, jeżeli w, rodzina potrzebuje kupić buty w, w, czy artykuły A G D, nie będzie musiała pojechać do dalszego miasta większego, zostanie na miejscu.
Mm.
W, dodatkowo, jeżeli będzie do, oferta gastronomiczna, będzie mogła spędzić czas w, pozahandlowo w, właśnie w tej ofercie gastronomicznej, ale pamiętajmy również, że galerie, że parki handlowe dają również miejsca pracy i przede wszystkim są to miejsca pracy dla lokalnych mieszkańców. W ten sposób dają alternatywę pozostania lokalnym mieszkańcom właśnie w swoim ośrodku miejskim bez konieczności wyjeżdżania w, gdzieś do większego miasta w poszukiwaniu zatrudnienia.
Mhm. No są też takie miejscowości, które z natury są turystyczne i wprowadzenie tam parków handlowych w okresie wakacyjnym na przykład, no to jest zdecydowany plus, dlatego że dla turystów, jak pokazują badania, to, że mogą gdzieś na szybko skoczyć i zrobić um, takie troszkę większe zakupy, też jest istotne.
Tak.
I a propos zakupy na koniec, um, świątek, piątek na zakupy chodzimy. No i jest niedziela. Raz kiedyś w ogóle nie mieliśmy niedziel handlowych, potem co któreś, potem wszystkie handlowe. Zmienia nam się to strasznie.
Od dwa tysiące osiemnastego roku bardzo mocno ograniczone. Teraz partie proponują różne polityczne rozwiązania, może dwie niedziele w tygodniu, może wszystkie. I zaczyna się to rozjeżdżać z oczekiwaniami społeczeństwa, które mocno pokazuje, że już tylko właściwie połowa, troszkę nieco więcej niż połowa kupujących mówi, no tak, zależy nam na tych niedzielach handlowych, a coraz więcej mówi, ok, jeżeli nie będzie, to nie będzie. Jak to wygląda z punktu widzenia parków galerii handlowych, bo tam część najemców z kolei twierdzi, że tak naprawdę dokładają do tych niedzieli bardzo często. Czy te niedziele nam są rzeczywiście potrzebne?
E, tak jak pan zauważył, żyliśmy przez bardzo wiele lat w modelu siedmiodniowego tygodnia zakupowego.
Tak.
I, i, i zakaz handlu w niedzielę wprowadzany systematycznie był dosyć szokujący tak naprawdę dla całej branży, zarówno dla najemców, właścicieli, ale tak, także dla klientów, którzy niejednokrotnie dla nich możliwość zrobienia zakupów w niedzielę była jedynym możliwym dniem robienia tych zakupów.
Mhm.
I nie chodziło tylko o możliwość spędzania tam czasu w galerii handlowej, ale również o po prostu zwykłe, pragmatyczne zrobienie zakupów.
Mhm.
W sytuacji, w której jesteśmy obecnie, no jesteśmy już sześć lat. W, można sobie wyobrazić, że nauczyliśmy się w niej po prostu żyć. Natomiast, w, tak jak pan powiedział, nadal połowa zarówno klientów, jak i w badanych przez, w badaniu Retail Institute w najemców oczekuje właśnie, czy oczekiwałaby przywrócenia w handlu, w handlu w niedzielę.
Mhm.
Na pewno my jako, jako zarządca, jako firma, która jest w branży handlowej od wielu, wielu lat, widzimy duże plusy dla przywrócenia właśnie niedzieli handlowych. I to nie chodzi tylko i wyłącznie o możliwości wygenerowania dodatkowego przychodu dla właścicieli, natomiast z pewnością jest to bardzo duży zastrzyk zarówno dodatkowego obrotu w ogóle dla branży, przychodów z podatków dla państwa, możliwości zatrudnienia dodatkowego pracowników. W to, o czym mówiono przy całkowitym zakazie handlu, że w, czy studenci, czy emeryci, którzy bardzo często właśnie mieli możliwość zatrudnienia się w niedzielę, w, utracili w, taką szansę. Widzimy tutaj dużo, dużo plusów. Oczywiście diabeł tkwi w szczegółach, jak jakiekolwiek legislacje wprowadzone będą finalnie wyglądały, ale co do zasady uważam, że jest to element, który będzie bardzo pozytywnie wpływał nie tylko na w tą część właścicielską, ale przede wszystkim na cały rynek handlowy, w tym na konsumpcję również, która jest bardzo ważna w polskiej gospodarce.
No i pewnie to wpłynie również zwrotnie na, nie wiem, godziny otwarcia, kiedy zostały zlikwidowane galerie, handel w galeriach handlowych w niedzielę, zostały wydłużone z kolei godziny handlu w niektórych galeriach w ciągu tygodnia.
Mhm.
Pewnie jakoś to się będzie powoli wyrównywało.
No i o tym i o bardziej szczegółowych rzeczach związanych z rynkiem nieruchomości komercyjnych będziemy rozmawiać między innymi na szesnastym Europejskim Kongresie Gospodarczym, na którym bardzo serdecznie zapraszamy, a tam między innymi rozmowa na żywo z publicznością, z Anną Wysocką. Dzięki piękne.
Dziękuję bardzo.